Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus przemierzał miasta i wsie, nauczając i odbywając swą podróż do Jerozolimy. Raz ktoś go zapytał: Panie, czy tylko nieliczni będą zbawieni? On rzekł do nich: Usiłujcie wejść przez ciasne drzwi, gdyż wielu, powiadam wam, będzie chciało wejść, ale nie zdołają. Skoro Pan domu wstanie i drzwi zamknie, wówczas stojąc na dworze zaczniecie kołatać do drzwi i wołać: Panie, otwórz nam. Lecz On wam odpowie: Nie wiem, skąd jesteście. Wtedy zaczniecie mówić: Przecież jadaliśmy i piliśmy z Tobą i na ulicach naszych nauczałeś. Lecz On rzecze: Powiadam wam, nie wiem, skąd jesteście. Odstąpcie ode mnie wszyscy, którzy dopuszczacie się niesprawiedliwości. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, gdyż ujrzycie Abrahama, Izaaka i Jakuba i wszystkich proroków w Królestwie Bożym, a siebie samych precz wyrzuconych. Przyjdą ze wschodu i zachodu, z północy i południa i siądą za stołem w Królestwie Bożym. Tak oto są ostatni, którzy będą pierwszymi, i są pierwsi, którzy będą ostatnimi. Oto słowo Pańskie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czy tylko nieliczni będą zbawieni? Jaki jest sens stawiania Panu Jezusowi takiego pytania? Najbardziej pożądana odpowiedź byłaby pewnie taka, że wszystko będzie dobrze, że Bóg nam wszystko przebaczy i nie trzeba sobie tym zbytnio głowy zawracać, ani życia uprzykrzać. A jednak odpowiedź Pana Jezusa zmierza w zupełnie innym kierunku. Usiłujcie wejść przez ciasne drzwi. To bardzo ważna wskazówka dla życia duchowego chrześcijanina. Usiłujcie, starajcie się, walczcie. Zbawienie jest darem, ale nie spada na głowę nikomu, komu na nim nie zależy. Kto nie rozumie jego wartości i kto nie przekonał się w osobistym wysiłku, że sam nie jest w stanie po nie sięgnąć. Ten dar jest jak niezależna nagroda dla tego, kto przegrywa w biegu, ale nie dla tego, który nie biegnie.
Trochę zaskakująca jest ta ciasna brama w kontekście nauki o Bożym miłosierdziu. Ono jest przecież dla każdego. Zdawać by się mogło, że należałoby je nazwać raczej szeroką bramą do zbawienia. A jednak Pan Jezus mówi, że wielu będzie chciało wejść, a nie zdołają. Tak będzie, bo kluczem nie jest tu jakaś formalna przynależność, ale relacja. Ci, którzy poznali Jezusa, wiedzą, że ich szansą jest On sam, a nie ich uzbierane za życia zasługi. Dlatego ciasną bramą prześliźnie się grzesznik, który przyoblekł się w pokorę, który nie nadyma się pychą swej domniemanej doskonałości. Ciasna brama jest otwarta na drodze nawrócenia człowieka, ale ci, którzy żyją w przeświadczeniu o własnej sprawiedliwości, muszą najpierw uznać swój grzech i ogołocić się z dobrego mniemania o sobie. Czy to oznacza życie w wiecznym upokorzeniu, zgnębieniu, zapieraniu się własnych atutów, rezygnacji z ambicji i tęsknot? Bynajmniej. Życie chrześcijanina będzie życiem jak najbardziej spełnionym, szczęśliwym, ba, nawet fascynującym, ale nie na zasadzie kolekcjonowania sukcesów czy błyszczenia dobrym przykładem. Ten, kto posłucha Zbawiciela i będzie podążał za nim jego stromą ścieżką, ucieszy się nie własnymi osiągnięciami, ale darmową łaską. Będzie szczęśliwy dzięki wolności, którą daje uznanie prawdy o sobie. Zbawienie jest w zamyśle Bożym dostępne dla każdego. Pan Jezus zapewnia nas, że za stołem w Królestwie Bożym zasiądą liczni, przybyli ze wschodu i zachodu, z północy i południa. Szaleństwem pychy i uzurpacją jest wykluczanie kogoś ze względu na brak przynależności do naszej wspólnoty, jakkolwiek rozumianej. Ale ponieważ zarówno potępienie, jak i zbawienie są realną możliwością, sami starajmy się podążać drogą zbawienia, a i innych na tę drogę zapraszać.